W tym temacie. Jesteśmy bardzo ciekawi. Oddaję Panu głos.
Dziękuję. Mam nadzieję, że wszystko widać. Dobrze. Jeszcze raz może się przedstawię. Ja nazywam się Daniel Kozłowski, jestem kierownikiem regionu północno-wschodniego w Zakładzie Produkcyjnym Armatury Przemysłowej AKWA w Gnieźnie. I tematem mojej prezentacji będzie wpływ jakości stosowanej armatury na ściekach wodociągowych na wielkość oczywiście strat wody. Na samym wstępie chciałem powiedzieć kilka słów o naszej firmie. Jesteśmy polskim producentem armatury, który wszystko wykonuje u siebie, od odlewów przez obróbkę, skrawanie wszystkich elementów składowych, malowanie proszkowe zgodne z wymaganiami organizacji GSK, montaż i testowanie 100% naszych zasów, hydrantów i nawiertek. Firma została stworzona w latach 90. przez czterech szeregowych pracowników gnieźnieńskich, którzy zauważyli braki materiałowe i postanowili wziąć sprawy w swoje ręce. Dzięki ich decyzji i szybkiemu rozwojowi w strukturach firmy powstała odlewnia żeliwa, wydział mechaniczny i malarnia proszkowa, która działa po dziś dzień. Ja chciałbym teraz zaprosić Państwa na krótką wycieczkę po naszym zakładzie, krótką wideo wycieczkę oczywiście.
Chciałbym zacząć od sztandarowego produktu każdego producenta armatury wodociągowej, jakim jest zasuwa. Nasze zasuwy kołnierzowe produkujemy z żeliwa sferoidalnego, jak i szarego w rozmiarach od DN50 do DN300 w zabudowie krótkiej oraz długiej. W ofercie znajdą Państwo również zasuwy do przyłączy domowych w rozmiarach od DN25 do DN50. Z praktyki wiecie Państwo, że najczęstszą przyczyną awarii zasuw jest zerwanie zasuwy bądź rozszczelnienie tej zasuwy po jej trzpieniu. Na przedstawionej wizualizacji możecie Państwo zobaczyć uszczelnienie walcowanego na zimno trzpienia zasuwy współistniejącego z mosiężną wkrętką, w której znajdują się trzy o-ringi mające zapewnić pewne i szczelne połączenie. Co ważne, nasz trzpień nie posiada nacięć, jest nacięć oczywiście pod o-ringi, no i jest całkowicie gładki. Następnym decydującym elementem jest górna uszczelka zgarniająca, która uniemożliwia przedostanie się zanieczyszczeń od zewnątrz. A najważniejszym elementem w naszej konstrukcji jest uszczelka dolna, wargowa, zwana manszetową. Tutaj pozwolę sobie na chwilę się przy tym zatrzymać.
Te wszystkie wspomagające oczywiście elementy, które widzieliście Państwo, stanowią suchą strefę uszczelnienia trzpienia, która zapewnia tak naprawdę pewne uszczelnienie <laughs> oraz w znaczny sposób zmniejsza ryzyko awarii, a tym samym strat wody. Elementem oczywiście decydującym o wytrzymałości na zerwanie samej zasuwy połączenia jest sposób jej połączenia z klinem. AKWA wykonuje to w sposób zapewniający najwyższą wytrzymałość na zerwanie. Jak my to robimy? W szyjkę z wykonanego żeliwa sferoidalnego klina zasuwy wlewamy roztopiony mosiądz, który widzimy tutaj. Wlewka zabezpieczona jest przed wyrwaniem i obróceniem się. W ten sposób uzyskujemy kilkukrotnie grubszą ściankę szyjki klina oraz co najmniej dwukrotnie dłuższy gwint w porównaniu do innych stosowanych sposobów połączenia klina z trzpieniem z zasuwy. Oczywiście przypomnę tylko, że jest to miejsce, gdzie w zasuwie występują największe siły podczas jej zamykania i otwierania. Ponadto fakt, że uszczelnienie <laughs> zasów po trzpieniu jest częstą przyczyną awaryjności, potwierdzić mogą przedstawiciele kolejnego z prelegentów firmy Złote Runo, którą pozdrawiamy, czyli lidera w Polsce w poszukiwaniu nieszczelności na sieciach wodociągowych, którzy podczas diagnostyki sieci często spotykają się z takimi przypadkami, ale z tego, co jest mi wiadomo, nigdy nie miało to miejsca w przypadku zasów naszej firmy. Drugim kolejnym elementem mającym wpływ na straty wody jest jakość nawiertek służących do wykonywania przyłącza domowego. Ja chciałem tylko wspomnieć, że to AKWA jest autorem nawiertek typu NWZ w skali europejskiej. Rozwiązanie to jest bardzo powszechne w Polsce, a nazwa NWZ, co ważne, która od początku była stosowana w naszej wewnętrznej nomenklaturze, stała się obowiązująca dla całego rynku. W nawiertkach NWZ na rury stalowe, azbestocementowe oraz żeliwne w wymiarach DN80 do DN300 stosujemy stalową opaskę, którą widać na środku, ze stali kwasoodpornej oraz uszczelkę gumową w miejscu styku zasuwy z rurą. Nasze nawiertki NWZ produkujemy również na rury PVC oraz PE. W średnicach zewnętrznych DN90 do DN315 z odejściem DN32 do DN50. Posiadają one oczywiście szeroką obejmę wykonaną z żeliwa sferoidalnego, która w całości wyłożona jest gumą, uniemożliwiającą rozszczelnienie w tym miejscu, jak i również w naszej ofercie znajdą Państwo nawiertki typu NCS.
Zasadniczym elementem nawiertki NWZ jest zasuwa, której budowa i cechy charakterystyczne są dokładnie takie same jak w przypadku przedstawionej wcześniej zasuwy kołnierzowej. Na przedstawionej wizualizacji zobaczycie Państwo sposób wykonania przyłącza przy pomocy aparatu do nawiercania, który również znajduje się w naszej ofercie w wariancie do zasów gwintowanych, jak i również w zestawie rozszerzonym do zasów kołnierzowych. Zastosowanie nawiertki NWZ oraz aparatu do nawiercania zapewnia pewne i szybkie wykonanie przyłącza pod ciśnieniem, bez potrzeby zamykania sieci, niwelując tym samym wyciek, a zarazem stratę wody, o którą tak naprawdę tutaj chodzi. Jeśli chodzi o jakość naszych nawiertek, to na podstawie informacji spływających z rynku mogę śmiało powiedzieć, że jest to rozwiązanie bezawaryjne, a potwierdzeniem takiej opinii są liczne referencje, które są w naszym posiadaniu, które wystawiły nam duże, małe i średnie przedsiębiorstwa wodociągowe, w których stwierdza się, że przez cały okres użytkowania, cały okres eksploatacji naszej armatury nie stwierdzono żadnych awarii. Kolejnym elementem armatury mającym wpływ na stratę wody są niesprawne hydranty. Nasze hydranty wykonujemy ze stopami i głowicami żeliwa sferoidalnego na rurach stalowych, stalowych cynkowanych ogniowo, stalowych nierdzewnych oraz żeliwnych. Jak widać, są to hydranty z pojedynczym zamknięciem oraz podwójnym kulowym. No i właśnie to zamknięcie kulowe, które zapewnia pewniejszy sposób zamknięcia hydrantu, niwelując nieprzewidziane straty wody właśnie. Rury naszych hydrantów, co ważne, malujemy zewnętrznie, jak i wewnętrznie farbą proszkową, co przekłada się na bezawaryjną pracę, niwelując tym samym znowu straty wody. W ofercie znajdą Państwo również hydrant retro, widoczny powiedzmy na środku, to jest hydrant staromiejski. Wyciek z hydrantu, jak sami Państwo wiecie, oznacza jego niesprawne zamknięcie. A przypomnę tylko, że nasza firma dokonała zmiany sposobu zamknięcia hydrantu z grzybkowego, jaki był stosowany w Polsce, na tłokowy, czyli tłok współgrający z cylindrem. Dokładnie tak samo jak ma to miejsce w silniku spalinowym, co będzie obrazowała oczywiście wizualizacja. Myślę, że w większości z Państwa nasze hydranty są dobrze znane, więc nie będę wchodził w szczegóły techniczne oczywiście, ale chciałbym przekazać Państwu informację, że na przełomie marca i kwietnia tego roku Pojawi się nowy hydrant, który widzicie Państwo na wizualizacji. To jest udoskonalony hydrant, w którym dokonaliśmy kilku zmian konstrukcyjnych postulowanych przez Was, czyli przez wodociągowców. Co najważniejsze, będzie to hydrant z pojedynczym zamknięciem PN16, ze zmienionym designem, ze zmienionym kształtem głowicy. Przenieśliśmy napęd hydrantu do góry, co umożliwi tak naprawdę szybką i bezproblemową naprawę hydrantu. Zmieniliśmy kształt dołu hydrantu, co widać w tym momencie, co ułatwi montaż hydrantu na kolanie stopowym dzięki wykorzystaniu elektronarzędzi, tudzież kluczy nasadowych, co przyspieszy sam montaż. Oczywiście <clears throat> zmieniliśmy również tuleję tworzywową na tuleję mosiężną, jeszcze trwalszą, która zapewnia pewne zamknięcie uniemożliwiające właśnie nieprzewidziane straty wody. Rozwiązania te zastosowaliśmy w hydrantach podziemnych, jak i nadziemnych. Skuteczność tego sposobu zamknięcia potwierdzają eksploatatorzy z przedsiębiorstw wodociągowych, jak i również wspomniani wcześniej przedstawiciele firmy Złote Runo, którzy realizują zadania w poszukiwaniu strat wody w wielu wodociągach na terenie Polski. Często napotykają się właśnie na cieknące, przeciekające hydranty, ale niezmiernie rzadko wręcz są to hydranty naszej firmy. Widzimy właśnie zmieniony sposób prowadzenia hydrantu, czyli górne prowadzenie hydrantu. Czyli najważniejszą zmianę tak naprawdę w naszej konstrukcji. No i jeszcze raz stopa hydrantu z tuleją mosiężną i współistniejącym tłokiem. Jako ciekawostkę <laughs> chciałbym wspomnieć, że w naszej ofercie również znajduje się hydrant Pawełek, który doskonale wpasowuje się w takie miejsca jak place zabaw, przedszkola czy szkoły. Jest to oczywiście pełnoprawny hydrant, który posiada wszelkie dopuszczenia oraz certyfikaty. Jest to konstrukcja pełnożeliwna zbudowana na podstawie hydrantu z podwójnym zamknięciem i zabezpieczeniem w przypadku złamania. Podwójne zamknięcie i zabezpieczenie w przypadku złamania niweluje przecieki związane oczywiście z nieszczelnością, a wracając do samego zabezpieczenia w przypadku złamania, uniemożliwia powstanie wycieku. W przypadku uderzenia w sam hydrant, można powiedzieć, nie dopuści do powstania efektu gejzera, tudzież tego efektu, który widzieliśmy w hollywoodzkich produkcjach. Zdjęcia obrazują Pawełki zamontowane Te środkowe dwa tak naprawdę o nie chodzi, obrazują już zamontowane oczywiście Pawełki. Na środku pierwszy z lewej jest to Pawełek Góral, czyli Pawełek stojący w Zakopanem. To jest wizja lokalnego artysty. No oczywiście my tego tak nie <laughs> pomalowaliśmy, można powiedzieć, ale zawsze możecie Państwo skorzystać z artysty na podstawie naszego Pawełka. Oraz Iława na środku po prawej. Tu też jest bardzo, bardzo fajne rozwiązanie, czyli lokalne wodociągi w zależności od potrzeby ubierają Pawełka czy to na Mistrzostwa Europy w szalik reprezentacji, czy też na święta w postaci właśnie czapki Mikołaja. Szanowni Państwo, to, że jakość stosowanej armatury ma duży wpływ na poziom strat wody, chyba nikogo w tym gronie nie trzeba przekonywać. Zachęcam do stosowania armatury firmy AKWA, która spełni Państwa oczekiwania zarówno pod względem jakości, jak i również ceny. No to jest armatura, można powiedzieć, najwyższej jakości za rozsądną cenę. Jej najważniejszymi cechami jest wysokiej jakości żeliwo produkowane we własnej odlewni, która działa w naszych strukturach już bardzo długo. Doskonała mieszanka gumowa, zabezpieczenie antykorozyjne farbą epoksydową. Nasze produkty kontrolujemy tak naprawdę na każdym etapie produkcji, od samej odlewni do wysyłki do klienta, można powiedzieć. Cały czas dbamy, aby ten produkt był taki, jaki być powinien. Posiadamy wieloletnie doświadczenie, jak wspomniałem na samym początku, firma działa od 30 lat, ponad 30 lat, dzięki czemu mamy potwierdzone referencje, uzyskaliśmy te referencje od kilkudziesięciu wodociągów, które świadczą o jakości naszej armatury. Co ważne, dbamy o klienta w okresie gwarancyjnym, jak i pogwarancyjnym. O co chodzi <laughs> w tym haśle tak naprawdę? W tym haśle chodzi o to, że nie zostawiamy klienta samego sobie. Nawet po okresie pogwarancyjnym nalegamy, aby kontaktować się z nami, sugerować. Tym samym udoskonalamy naszą armaturę, dzięki czemu ona staje się po prostu trwalsza, bardziej. Po prostu zyskujemy dzięki temu długość życia, wydłużamy długość życia tejże armatury. Jeśli ktoś z Państwa jest zainteresowany bardziej szczegółowymi informacjami na temat naszej armatury bądź naszych innych produktów, zapraszamy do bezpośredniego kontaktu. Ja zapraszam do kontaktu ze mną w regionie północno-wschodnim, jak i również z moimi kolegami w pozostałej części kraju.
Jak oczywiście, jeszcze, bo już przeskoczyłem, przełączyłem, ale tym samym zapraszam na nasze stanowisko podczas targów wod-kan. O tym nie trzeba zapominać, mam nadzieję, że w tym roku wszyscy się tam spotkamy, tak, od 10 do 12 maja.
Dziękuję Panie Danielu, też mam taką nadzieję. Również zapraszam na Państwa stoisko na tegorocznych targach wod-kan. Już wkrótce będzie kolega Jakub Kucharski udostępniał tę numerację stoisk, będzie można już sobie wytyczyć szlaki i sprawdzić, kogo Państwo odwiedzicie. Panie Danielu, bardzo dziękuję. Wydaje mi się, że ten góralski Pawełek był najprzystojniejszy, ale to tak kobiecym okiem.
<laughs>
Zapraszam, żeby został Pan z nami do końca. Z pewnością będą pytania od uczestników. Mamy godzinę 12, a więc powinniśmy już być w tym momencie po przerwie. Panie Danielu, dziękuję. Proszę o wyłączenie kamery i mikrofonu.
Dziękuję w takim razie.
Szanowni Państwo, zróbmy 5 minut przerwy, jeżeli się zgodzicie, takiej przerwy technicznej na ciepłą kawę i wróćmy o 12:05. Dobrze? Żeby już czas nam nie uciekał. Czujne oko Państwa klientów wychwyciło, że w nawiertkach NCS nie wprowadziliście orzech, a poprzednie <laughs> wersje tego nie miały. No proszę się odnieść.
Znaczy tutaj myślę, że odpowiedź jest prosta i krótka tak naprawdę.
Słuchamy.
Chodziło o wzmocnienie całej konstrukcji. <laughs> I tyle, nie wchodząc w szczegóły techniczne.
Takie odpowiedzi lubię. Bardzo dziękuję, Panie Danielu.
<laughs>
A ja mam takie pytanie, które się nasunęło. W ogóle bardzo dziękuję za wycieczkę, za wirtualną wycieczkę. Fajnie było skupić oko na takich żywych obrazkach, ale też zapraszamy od razu na targi wod-kan, bo będziecie tam wystawcą i można na żywo będzie zobaczyć waszą ofertę. I ja chciałam spytać o to stałe zawieszenie, które Pan pokazywał. Pokazywał Pan stałe zawieszenie kostki w klinie zasuwy.
Mhm.
Chciałam spytać, co daje takie rozwiązanie tak naprawdę w praktyce w stosunku do tej kostki wymiennej?
Znaczy, ja myślę, szanowni Państwo, że tutaj należałoby sobie zadać pytanie, czy komuś z Was zdarzyło się kiedyś wymienić właśnie kostkę w klinie zasuwy. No właśnie ja z czymś takim się nie spotykałem do tej pory, a tak naprawdę w przypadku awarii polegającej na zerwaniu klina we wszystkich przypadkach dochodzi do wymiany zasuwy właśnie na nową, tak? Więc myślę, że właśnie ta wymienna kostka sugerowana przez innych producentów to jest tylko <laughs> hasło marketingowe i jest to niestety rozwiązanie nietrwałe. My projektując naszą zasuwę zwróciliśmy szczególną uwagę na zawieszenie klina w postaci zalewanej na gorąco mosiądzem wkrętki czy kostki.
O czym wcześniej tak naprawdę wspominałem, można śmiało stwierdzić, że takie rozwiązanie stanowi konstrukcję monolityczną klina, co ma szczególny wpływ na trwałość współpracy z trzpieniem, no i odporność oczywiście na zerwanie. Co najważniejsze, to stałe połączenie niweluje również drgania sieci powstające w wyniku korzystania właśnie z wymiennej kostki, luźnej kostki zawieszenia klina.
Panie Danielu, bardzo dziękuję. A jeszcze jedno pytanie do Pana. Proszę powiedzieć, co takiego robicie w AKWA Gniezno, że ta Wasza armatura jest taka wiecznie lśniąca? <laughs> Jaką powłokę antykorozyjną stosujecie u siebie?
No właśnie. Do zabezpieczenia antykorozyjnego tak naprawdę naszej armatury, tutaj chciałbym się odnieść też do takiego dość znanego certyfikatu GSK. Do zabezpieczenia antykorozyjnego naszej armatury wykorzystujemy farbę na bazie żywicy epoksydowej, tak jak każdy, tak? Ale produkowaną przez producenta AkzoNobel. Jest to dokładnie ta sama farba, jaką stosują inni zagraniczni producenci, różnimy się tylko kolorem tak naprawdę wedle palety RAL. Ja w codziennej pracy często spotykam się z dość częstym pytaniem właśnie, ponieważ w naszym kraju dzięki działaniom właśnie zagranicznych producentów pojawiła się tak zwana norma GSK, certyfikat GSK. Szanowni Państwo, zacznijmy może od tego, że norma GSK nie istnieje, a certyfikat GSK jest wewnętrznym dokumentem tej niemieckiej organizacji, stworzonym tak naprawdę na potrzeby zagranicznych producentów we współpracy z firmą AkzoNobel, aby móc po części, no może uniezależnić się od ich armatury. Ale jak wspomniałem wcześniej, my również stosujemy farbę właśnie AkzoNobel. Sam proces i technologia, bo chodziło właśnie o proces i technologię malowania, w naszym przypadku jest to proces natryskowy bądź zanurzeniowy i jest narzucony tak naprawdę przez właśnie producenta farby AkzoNobel i jest dokładnie ten sam, który dotyczy członków organizacji właśnie GSK. Nasza firma, działając w świetle norm polskich, a przede wszystkim europejskich, spełnia wszystkie wymagania dotyczące zabezpieczenia antykorozyjnego żeliwa, jak i również organizacji GSK. Jednakże, i tutaj ważne, jako polski producent <laughs> nie chcemy dołączyć do GSK, bo często, często walczymy z GSK, ponieważ jest to tylko zbędny dla nas wydatek, jeśli sam proces i farba jest ta sama.
Panie Danielu, bardzo dziękuję za wyczerpującą odpowiedź. Bardzo dziękuję też drugiej części duetu, panu Dariuszowi Kuczyńskiemu ze Słubic.